Hela Bariasz, wydarzenia. Dobry wieczór Państwu. Już dziś w wydarzeniach. Koronawirus. Od paru dni widać poprawę. Czy to powód do radości? Polityka. Czy rząd podejmuje słuszne decyzje? Oraz Wielkanoc. Czy w tym roku pójdziemy święcić swój koszyczek? To wszystko już za chwilę. A teraz zapraszamy Państwa na specjalny materiał z okazji Dnia Liczb. Pokażemy, jak często spotykamy się z liczbami całkowitymi, wcale o tym nie wiedząc. Zapraszamy. Temperatura. Temperatura może być dodatnia bądź ujemna. Chłodziarko-zamrażarka. W lodówce jest około trzech stopni Celsjusza, a w zamrażarce około minus dziewiętnastu stopni Celsjusza. Stan konta. Stan konta, kiedy dostajemy wypłatę, będzie dodatni, ale kiedy wydamy za dużo, będzie ujemny. Wysokość nad poziomem morza. Określamy ją liczbami dodatnimi i ujemnymi. Współrzędne x i y. Współrzędne podane w x i y mogą być na plusie albo na minusie. Oś liczbowa. Liczby, które leżą na niej przed zerem, są na minusie, a te, które za zerem, na plusie. Gry planszowe. Na przykład, jeśli dobrze wykonamy zadanie, mamy plus pięć punktów, a jeśli źle, minus pięć punktów. Punkty z zachowania. Za dobre zachowanie dostajemy plus jeden punkt, a za złe minus jeden. Niektóre stałe fizyczne. Często ich potęgi są na minusie. Giełda papierów wartościowych. Ich wartość może wzrastać lub spadać, może przynosić straty. Ruchomość stawu. Normalnie ruchomość stawu łokciowego wynosi od zera stopni do stu pięćdziesięciu stopni. Lecz kiedy ktoś ma przeprost, jego ruchomość wynosi od minus pięciu stopni do stu pięćdziesięciu stopni. Obniżki i podwyżki. Nie zawsze są podawane w procentach. Często widzimy na przykład minus dwadzieścia złotych. Podwyżki też często widać, choć sklepy się tym nie chwalą. Wynik testu. Na konkursach i kiedyś na egzaminach. Za złą odpowiedź są punkty ujemne, a za dobrą oczywiście dodatnie. Polska zima dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Zanzibar, temperatura dodatnia. Morsowanie, temperatura ujemna. Dziękujemy bardzo. A już po przerwie zapraszamy na podsumowanie zakażeń koronawirusem z ostatnich dni.